Łaska sakramentu to jest ta zmiana, która następuje w człowieku na skutek tego, że Bóg mu się udzielił w danym sakramencie. Tak? Czyli byliście ochrzczeni? Tak, tu domniemuję, że jednak tak. Możecie tego nie pamiętać, więc pewnie to wiecie z papierów albo z opowieści, ale byliście ochrzczeni, tak? Dobra. To jak mówimy o łasce sakramentu chrztu, to co ona z wami zrobiła? Wszczepiła w Chrystusa. A teraz jakbyście poszli nowotestamentalnie, zanurzyła w Jego śmierci i zmartwychwstaniu, dzięki czemu mamy nowe życie. Tak? Gdybyście byli chrzczeni jako dorośli, to przy okazji mielibyście odpuszczone jeszcze wszystkie grzechy bez pokutowania i bez wyznawania. To jest akurat fajny patent. No ale niestety już za późno dla nas. Nie? I każdy sakrament, jako że, tak jak mówiliśmy wcześniej, to jest działanie skuteczne, ma przypisany swój skutek. Moglibyśmy lecieć 7 sakramentami i dojść do małżeństwa na końcu, ale te 5 po drodze wam przepuszczę.